Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Dzisiaj taki krótki odcinek o tym, jak otworzyć zamarznięty zamek w samochodzie, zamarznięty samochód. Często teraz coraz więcej samochodów ma oczywiście centralny zamek, ale w zależności od tego, jak on jest wykonany, także czasami problemy stwarza. Jedynym wyjściem jest właśnie otwarcie <clears throat> z samochodu czy drzwi przez zwykłym powiedzmy kluczem, czy znaczy grot klucza jest w każdym samochodzie, tylko zazwyczaj, tak jak pokazywałem na karcie Renault, to także jest grot klucza, tylko że ukryty. Także co zrobić, jeżeli nam zamarznie zamek? <clears throat> No przede wszystkim warto nie dopuszczać do takiej sytuacji, czyli wcześniej zakonserwować zamki, wstrzykując odpowiedni preparat smarujący przed zimą. Ale jeżeli już dojdzie do zamarznięcia zamka, to warto na krótką metę polewanie ciepłą wodą, powiedzmy, czy tam nawet trochę gorącą bardziej, pomoże oczywiście otworzyć nam zamek, aczkolwiek to także spowoduje, że ta woda, która przeniknie nam na drugi dzień, będziemy mieli jeszcze więcej kłopotów. Także polewanie wodą ogólnie odradzam. Są dwa rozwiązania praktycznie. Jeden jest o zastosowanie odmrażacza w sprayu, może też być odmrażacz w aerozolu do szyb. On także sobie poradzi, ma w sobie alkohol, rozpuści wodę, która jest w zamku, ale odmrażacze w zamku, w sprayu zazwyczaj mają także elementy konserwujące, jakieś smarujące, także polecam taki mały odmrażacz w sprayu. On się dosyć dobrze spisuje. Są różnych firm, także ja tu nie reklamuję nikogo. Można znaleźć za kilkanaście złotych taki odmrażacz. Kolejnym takim sposobem jest oczywiście rozgrzanie kluczyka, ale z tym bym uważał ogólnie przy elektronice, dlatego że mocne podgrzanie może spowodować jakieś stopienie się plastików w kluczyku, czy jakieś uszkodzenie elementu elektronicznego, także to podgrzewanie raczej podgrzewajmy grot tutaj na początku, powiedzmy początek grota, nie tutaj na środku, czy jak już się zaczyna nam kluczyk plastikowy, obudowa. Są oczywiście elektroniczne podgrzewacze także na baterię. Tutaj także w formie grota możemy sobie zaopatrzyć taki dopasowany, powiedzmy, one są zazwyczaj uniwersalne te podgrzewacze. Wciskając guzik, on się rozgrzewa nami, powoduje, że jeżeli dostawimy do zamka, no to on rozpuści nam lód, powiedzmy, który zalega i pozwoli nam na włożenie swojego klucza do zamka. Także podsumowując, no pamiętajmy o tym, żeby nie dopuścić do zamarzania, konserwujmy zamki przed zimą i na jesień warto wpuścić preparatu smarująco-konserwującego do wkładek. No a jeżeli nam już zamarznie zamek czy ten, to warto oczywiście używać odmrażacza do szyb na początku, żeby tą warstwę powiedzmy, no i dedykowanych odmrażaczy do zamków. Także to nam na pewno pozwoli otworzyć nam drzwi. Także warto także oczywiście przesmarować uszczelki drzwi silikonem w sprayu czy silikonem w płynie. To na pewno także spowoduje, że drzwi się będą łatwiej otwierać i nie będziemy musieli przykładać, nie zamarzną nam uszczelki. O. Także to było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów. Do usłyszenia, do następnego odcinka.